Idea całej współpracy pojawiła się niecałe dwa lata temu, kiedy my wprowadziliśmy naszą nowy, nasz nowy produkt, jaki są, jakim są karty kredytowe z Żubrem i jednocześnie dotychczasowi partnerzy w programie Miles and More zrezygnowali ze współpracy z LOT. To był pewien taki impuls, który, który spowodował, że zaczęliśmy zastanawiać się, czy nie warto do takiego, do takiego programu dołączyć. Dlaczego? Dlatego, że strategią produktu, jakim są now-, nasze nowe karty kredytowe z Żubrem, jest dokładanie do tych kart nowych funkcjonalności, też niespotykalnych, unikalnych na rynku. Chcemy, aby nasza karta kredytowa była kartą unikalną, żeby nie była jedną z kolejnych kart kredytowych, która jest na rynku, żeby była faktycznie unikalna. Poza tym Bank Pekao S A jest drugim największym bankiem w Polsce i współpracuje z praktycznie wszystkimi dużymi przedsiębiorstwami w Polsce, również z P L L LOT. I tutaj, korzystając z tych naszych dotychczasowych relacji, postanowiliśmy tę współpracę też troszkę przekierować w drugą stronę, żeby ona nie była tylko w jedną stronę bank do LOT-u jako, jako dawca finansowania, ale również żebyśmy, żebyśmy tę współpracę, żebyśmy tę współpracę poszerzyli. Faktycznie kilkanaście miesięcy trwało przygotowanie, bo najpierw faza negocjacji, następnie faza realizacji. Ta strona informatyczna tego przedsięwzięcia była szczególnie dużym wyzwaniem, ale również dla nas bardzo ważna, dlatego żebyśmy dzisiaj mogli na tej konferencji poinformować wszystkich naszych klientów bądź uczestników programu Miles and More, że od dzisiaj można połączyć kartę kredytową ze swoją kartą Miles and More, że jest to proces prosty, intuicyjny, do załatwienia dosłownie w kilka chwil w naszej aplikacji P O Pay, niezwiązany z, nie jest związany z właściwie żadnym problematycznym czy nadzwyczajnym wysiłkiem. Korzyści dla naszych klientów, szczególnie dla uczestników programu Miles and More, dla osób zbierających mile, to są korzyści nie do przeszacowania. Przede wszystkim ogromną korzyścią jest ochrona ważności mil. Wykonując tylko jedną transakcję w miesiącu, ta transakcja gwarantuje nam, że gromadzone przez nas mile nie przepadają w tym standardowym okresie trzydziestu sześciu miesięcy. Dodatkowe produkty, które dołączyliśmy do karty, czyli w pakiecie złotym, w pakiecie platynowym możliwość odprawy przy stanowisku business check-in, w przypadku kart bankowości prywatnej dodatkowa do tego usługa możliwości skorzystania z fast tracka na lotnisku Chopina. To są wszystko usługi, które osoby często podróżujące, ale nawet takie, które podróżują rzadziej, to są To są usługi, które to podróżowanie ułatwiają i osoby, mm, które często bądź rzadziej podróżują, na pewno po skorzystaniu z tych usług będą je, będą je doceniali. My spodziewamy się, że ta atrakcyjna oferta, którą przedstawiliśmy we współpracy z P L L LOT, e, spotka się z zainteresowaniem co najmniej kilkudziesięciu tysięcy nowych klientów.